Dzień dobry.
Dobra.
Patelnie czynne.
Ja do Christy.
Proszę.
O, dokładnie, tak jest najlepiej. O, i tu. Zrobić, wziąć i wziąć.
Plan
Tylko ty, Darek, jesteś nieostry generalnie.
Nie ostry?
Tam siedzisz, tak. Jakiś taki niewyraźny jesteś.
Bo musi się kawy napić.
No bo już muszę się kawy napić i średnio się czuję.
Ale nie, niewyraźny, bo siedzisz za daleko. O, teraz już lepiej.
No wiem, o co chodzi. Ja sobie jaja robię. Jest mądrze. Dobra.
Dobra, nie patrzymy, nie patrzymy do oczka, gra się.
To co?
Pijemy dalej.
Kończmy tą butelkę, bo się ściemnia.
Proszę.